Witam wszystkich serdecznie w tym odcinku rozruch soft startu 1,5 kW z kompresorem, który też ma 1,5 kW. I później zrobimy jeszcze stres test. Tu mamy silnik 2,5 kW. Jesteśmy zasileni prosto z siłowego gniazdka. W sumie to jest podejście 2, bo w pierwszym nie włączyłem mikrofonu, więc będziecie mieli krócej. Wnioski takie. Pierwsze, to nie jest instruktaż, to jest pod zasilaniem, jak widać. Proszę nie naśladować. Tak, rampę mamy ustawioną krótką, wypełnienie na środek, mniej więcej na środek. Czemu? Bo silnik się przegrzewał, nie startował, się przegrzewał, za długo próbował wystartować bez obrotów, przez co się przegrzewał. I co? Kolejna próba z ustawieniem. Myślę, że jest w miarę ok, bo czas między tym, jak zaczął silnik buczyć, a rozruch może była sekunda. Damy ciutkę, tylko ciutkę więcej. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ile jest na potencjometrze. I kolejne podejście. I myślę, że to jest naprawdę spoko. Co do tego, jak się to grzeje, jest to w miarę chłodne. Zrobię taki test, że jak widać mamy 0 nabite, prawie. Odpalimy sobie. Troszkę za długa jest ta rampa rozruchowa teraz, bo taka jest prawda, że im cieplejszy jest silnik, tym mniej sprawny. Więc jak za długo będzie taki rozruch bez obrotu, to za bardzo się będzie nagrzewał i będzie to szkodziło silnikowi. Takie coś jest raczej ok. A, bo teraz jest to, że tutaj jak pierwszy jest obrót silnika, to napełnia sobie zawór. Tutaj ten spustowy.
I jak pierwsze ciśnienie się dostaje, to tutaj się zapełnia i zamiast robić rozruch z pustej linii, to od razu próbuję pchać w linię, która jest napełniona powietrzem, przez co jest problem. Więc jak wasz kompresor nie chce ruszyć, to prawdopodobnie macie uszkodzony tamten zaworek albo gdzieś linię. Teraz fajnie to ruszyło. Spuścimy sobie. Też było słychać. Ck, zrobiło. Jeszcze raz. Upuszcza powietrze. Jeszcze raz. Myślę, że raczej każda przetwornica sobie z tym da radę. Jak to się grzeje? Nawet nie jest ciepły. Dobrze. Zostawmy go w końcu, żeby umiał zrobić pełny rozruch. Puścimy sobie. Kompresor skończył. Ja mam ustawiony na około 6. Dlaczego tak? Robiłem sobie kiedyś taki eksperyment i sobie miałem przedział czasu od 0 do maksa i po prostu patrzyłem sobie, w jakim przedziale ile pompuję. I najszybciej ten czas był do 6, od 6 barów do 8 trwało najdłużej. W sumie około 6,5 jeszcze było takie optymalnie, że ten czas rosnął liniowo. Powyżej pewnego punktu, kiedy mamy najniższą sprawność, ten czas bardzo szybko rośnie, więc nawet można powiedzieć, że pionowo. Dlatego nie warto mieć kompresora ustawione na zbyt duże ciśnienie, bo po prostu kompresor cierpi, bo robi więcej niż potrafi, znaczy próbuje. No ale dobra, mała dygresja. Mamy nabite do około 6. Tak samo sobie zbijemy, żeby nie było ciśnienia. I spróbujemy jeszcze raz odpalić. Aha, bo teraz presostat nie trzyma, czyli muszę sobie tak, tu muszę sobie zrzucić. Muszę sobie zrzucić powietrze, żeby presostat mnie puścił. I sobie popatrzymy. Wyciszę. Było takie widoczne, znaczy słyszalny klik. Tu mamy opróżnione. I co? Lecimy start i ruszamy od około 4 barów.
I jak dla mnie jest spoko, bo nawet mimo, że jest 4 bary, nie jest, że okienko między zadaniem a ruszeniem jest powiedzmy natychmiastowe, tylko mamy lekki przedział czasu, czyli ten prąd będzie troszeczkę niższy. Myślę, że zdaje to egzamin. Jak zaznaczam, jest to tylko 1,5 kW dla 220. Wiadomo, mamy 230. Nie grzeje się. Jak już chcecie dotykać coś elektrycznego, ja mówię, że temu nie ufam. Zawsze drugą stroną dłoni, nie że wam się ręka zaciśnie, jakby was miało porazić, tylko tak. Dlatego jeszcze raz zaznaczam, to nie jest instruktaż, proszę nie naśladować. Więc to wiemy, że działa. Idziemy teraz do tego większego. Mamy 2,5 kW. Soft start ma 1,5 kW. Ja tutaj pamiętam, że tu jest ten przycisk z podtrzymaniem, czyli będę musiał tak, to mieć naciśnięte i to przekręcić. Aha, nie ruszy. Z tego tytułu, gdzie? A, jeszcze może był ten termik był jeszcze chyba zbity. Spróbujemy jeszcze raz. I co? Nie ruszy mi to. Czyli na soft starcie takim zwykłym to nie ruszy, bo tutaj jest w przycisku cewka i ona musi być w pełni zasilona, żeby był rozruch. Więc tutaj to nie zda egzaminu. Więc tyle na ten odcinek. Zwijam się, bo prąd i deszcz się nie dodaje. Like, subskrypcja, polubienie, wyślijcie komuś innemu. Zwijam się. Cześć, na razie.